Cześć, mam na imię Michał i dzisiaj opowiem wam o N V Kasyno w miejscu, które naprawdę zrobiło na mnie duże wrażenie. Gram w różne kasyna online od dłuższego czasu, ale tutaj od razu poczułem, że wszystko jest zrobione tak, jak trzeba. Rejestracja trwa chwilę, bonusy powitalne są konkretne, a strona działa szybko i przejrzyście na każdym urządzeniu. Dzięki temu można od razu wejść do gry i skupić się na tym, co najważniejsze w dobrej zabawie. Podczas nagrania mam odpalony slot Big Bass Splash od Pragmatic Play. To automat w klimacie wędkarskim, gdzie zamiast siedzieć z wędką nad jeziorem, wystarczy kilka spinów, by poczuć prawdziwe emocje. Niedawno trafiłem tu bardzo udaną rundę bonusową, ryby wpadały jak szalone, a mnożniki pojawiały się w idealnych momentach. W efekcie całość zakończyła się naprawdę solidną wygraną, która przypomniała mi, dlaczego Big Bass Splash to jeden z moich ulubionych slotów. W opisie i w przypiętym komentarzu zostawiam wam specjalny link. To nie jest zwykły odnośnik, prowadzi zawsze do kasyna, które w danej chwili ma najlepsze bonusy i promocje dla graczy z Polski. Dzięki temu nie trzeba samemu szukać i porównywać ofert. Wystarczy kliknąć i od razu korzystacie z najbardziej korzystnych warunków. N V Kasyno to ogromna biblioteka gier, w której każdy znajdzie coś dla siebie. Oprócz Big Bass Splash mamy tutaj tysiące innych slotów od najlepszych dostawców, progresywne jackpoty, a także klasyczne gry stołowe takie jak ruletka, blackjack czy poker. Jeśli wolicie realistyczne wrażenia, jest też sekcja live casino z krupierami prowadzącymi grę w czasie rzeczywistym. To świetna opcja, gdy chce się poczuć klimat prawdziwego kasyna bez wychodzenia z domu. Kasyno regularnie przygotowuje nowe atrakcje. Są turnieje slotowe z nagrodami, cotygodniowe promocje oraz specjalne misje, które sprawiają, że codzienna gra jest ciekawsza. Do tego program lojalnościowy nagradza aktywność, więc im częściej gracie, tym więcej bonusów możecie zdobyć. Bezpieczeństwo stoi na bardzo wysokim poziomie. Dane graczy są dobrze chronione, wszystkie płatności przechodzą przez sprawdzone systemy, a wypłaty trafiają na konto szybko i bez problemów. Obsługa klienta działa dwadzieścia cztery siedem, więc niezależnie od pory zawsze można liczyć na pomoc. Podsumowując, N V Kasyno to miejsce, w którym łączy się wygoda, przejrzyste zasady i ogromny wybór gier. Ja, Michał, gram tutaj regularnie i świetnie się bawię, szczególnie przy Big Bass Splash, gdzie jeden udany bonus potrafi zamienić zwykły wieczór w prawdziwe łowienie dużych ryb. Jeśli macie ochotę spróbować sami, sprawdźcie opis i komentarz, tam czeka na Was link prowadzący do najlepszych aktualnych ofert dla graczy z Polski.